No cześć ludzie, Karolek dziewięć pięć, kontynuujemy rozgrywkę. Zobaczmy, co tu było. Hmm.
Zamknięte.
Drzwi są zamknięte.
To chyba frontowe drzwi hotelu Victory.
Ach, mówiłem, głupi ma zawsze szczęście, kochani.
Nie wyglądają zbyt zachęcająco.
To jest hotel Victory. No nie wygląda za fajnie. E, pozmieniał się, jak to mówił Charlie, przez te wszystkie lata.
Brak reakcji. Brzęczyk.
Hmm. Czyli tędy się tu nie dostaniemy. Może zhakujemy to swoim telefonem. Yy, w ten sposób?
Słucham?
To ja.
Hej, miałam właśnie do ciebie dzwonić. Znalazłaś Charliego?
Yy, no, dziwnym przypadkiem zadzwoniliśmy chyba do Liv.
Tak. Fringe to ekskluzywny koktajl bar, a Charlie jest tam menadżerem.
Choć chciałem zhakować yy, drzwi.
Reza tam był.
<laughs> Fajnie.
Nic mu nie jest.
Wspaniała nowina. Wiesz, gdzie go szukać?
No może posłuchajmy.
Nie, ale Charlie mówił, że Reza bardzo interesował się hotelem Victory. Właśnie tam idę.
Uważaj na siebie, kocie. Daj znać, gdybym była ci potrzebna, okej?
<laughs> Jasne, dzięki. Czas na mnie.
Pa!
Dobra. Czyli musimy się jakoś dostać do tego hotelu. Może przez okno. E, tu mamy jakąś furtkę. E, zamknięta. No i dupa. O, tam mamy rusztowanie. Może rusztowaniem na dół albo... Albo... O, tak. Powtórzę się. Naprawdę głupi ma zawsze szczęście. <laughs> Dobra. Mm, hmm, może tutaj?
Reza, jak już cię znajdę, to najpierw cię wyściskam, a potem kupisz mi nowe buty i wielki kubeł gorącej kawy.
Okej, nie ma sprawy. Będą buty dla Zoe. Oraz kubek kawy. Dobra, gdzie jesteśmy? Hmm. Co my tu mamy w ogóle? Gdzie ja doszłem? Yy, jestem w kanałach w każdym razie. Chyba, chyba na tyłach hotelu Fringe. Tam widzimy jakaś kopalnia po lewej stronie, nie wiem. Fajnie to wygląda dosyć.
Przez to zabite dyktą okno przedostaje się światło.
Hmm. Mamy się tam dostać jakoś? Może po drabinie? Hmm. Nie no, tam nie doskoczę chyba. Bez przesady, to nie Prince of Persia. Yy, o, tu coś jeszcze mamy.
Kłódka cyfrowa.
Kłódka cyfrowa wygląda na stosunkowo nową.
Wygląda na stosunkowo nową.
Może ją otworzysz? O, ręka z krwi cała.
Tylne wejście. Pewnie tędy dostał się do środka Reza.
Dasz sobie z tym radę? Oj, coś mi się ekran trzęsie. A, pociąg jedzie. Wow. Dobra, żegnamy pociąg. Yy, no i co, nie otworzysz tej, tej bramy?
Hmm, a może zhakujemy ją? Co? A i znowu zadzwoniłem do Liv. Kurczę. Nie wiem, czy była taka potrzeba.
Słucham.
Hej, to ja. Wiem, gdzie Reza był zeszłej nocy, w hotelu Victory.
A, no to dobrze się złożyło.
Ale potrzebuję twojej pomocy.
Zadzwoniliśmy do Liv. Znów przypadkiem, ale w konkretnej
Jasne. Czego konkretnie?
Tylko spokojnie.
sprawie.
Muszę rozprawić się z kłódką.
Kurczę, sekundę, nie wiem ile nagrywam. Nie mam.
Chyba nie chcę wiedzieć. Jak ona wygląda?
Czarna, nijaka. Z niebieską diodą i małym ekranem. Standardowa kłódka, bez klawiatury, więc pewnie otwierają klucz. Da się to zhakować?
Przykro mi, kocie, takich przedmiotów raczej nie podłącza się do sieci. Działają na częstotliwościach krótkiego zasięgu.
A więc ten odcinek będzie na ślepo, bez y, pomiaru czasowego.
Musisz mocno się do niej zbliżyć i mieć wytrych.
Sobie podłączę telefon, bo jeszcze mi się rozładował.
Wytrych! Jaki wytrych?
Jaki wytrych? O co w ogóle chodzi?
Jeśli nie jest jakoś wyjątkowo dobrze zabezpieczona, to każdy w miarę nowoczesny powinien wystarczyć.
Nie powinna być zbyt solidna, zwykła kłódka na ogrodzeniu.
W takim razie powinien wystarczyć każdy wytrych, byle działał na wielu częstotliwościach i miał uniwersalny interfejs. Większość z nich ma.
Postaram się jakiś znaleźć. Dzięki, Liv.
Dobra, a więc musimy znaleźć wytrych. A co to takiego jest? Do jasnej cholery. Ktoś mi powie? Czy może mam się tego sam domyślić? No znowu. Wszystko w tej grze robię sam. Tak. Muszę się domyślić, cóż to jest wytrych. Hmm. Może coś będzie leżeć ciekawego i przydatnego. No, co my tu mamy? E, zwolniliśmy ten kontener. Aha, może w ten sposób dostanę się do okna. Dokładnie. Przesuń pod to okno. Zoe, wiem, że jesteś silna. Super dziewczyna. Mm, ależ ty silna. Jezusie. Na cztery razy to weźmiemy chyba. No, dobra, wchodzimy na górę. I może dostaniemy się do, tym sposobem do hotelu Victory.
Okno wychodzi pewnie z piwnicy hotelu.
Okno wychodzi pewnie z piwnicy hotelu.
Okno wychodzi pewnie z piwnicy hotelu.
No, fajnie.
Okno wychodzi pewnie z...
Nie, czyli w ten sposób się tam nie dostaniemy.
Okno wychodzi pewnie z piwnicy hotelu.
Ale ważne, że spróbowaliśmy, więc... Hmm. Tu na pewno nic nie mamy zrobić. Yy, może cofniemy się. Może coś przegapiliśmy. Przydałaby się w sumie siekiera, nie? Siekierka by się przydała. Hmm. Coś przeoczyłem. Nie ma tu żadnej siekiery. Albo kilofa. Przecież tam kopalnia, to górnicy mogliby zostawić coś po sobie, prawda? Hmm. Nie wiem. Sekundę. Y, może tak pochodzę bez, bez y, konkretnego celu tutaj sobie i zobaczę, co to jest ten wytrych. Y, więc. Hmm.
Narzędzie służące. Hmm. Wiem już, co to jest wytrych, ale...
Nie mam już po co żyć. Kiedyś miałam tu galerię, a teraz tylko na mnie spójrz.
Dobra. E, ale gdzie mogę znaleźć jakiś wytrych? Może wśród śmieci tutaj. Hmm. To powinno być jakieś narzędzie, nie wiem. Choćby śrubokręt. Służące do, do włamania się y, do tamtego systemu, do rozwalenia kłódki. Hmm, może ty mi coś dasz, przyjacielu.
Cieplutko. Znowu czuję palce u stóp.
Nie, ty również mi nic nie dasz. Yy.
Rozumiem już, po co im te beczki.
Hmm. Co ja mam zrobić? Zamotałem się w tych wszystkich y, drogach i korytarzach. O, może z tobą porozmawiamy, człowieku Rasta.
Wiem, że ten tekst jest straszliwie oklepany, ale dawniej naprawdę było lepiej.
Ty przyjść, ty kupić. Najlepszy sklep w Wenecji. Tanio, dobrze, z Chin.
Przynajmniej mnie.
Cześć, Chińczyku.
Sądząc po reszcie towarów. Cześć.
Co za niespodzianka, ona jest z powrotem.
Potrzeba coś.
Potrzeba coś?
Przydałby się wytrych. Jezu, ale głupi ma zawsze szczęście. Ha!
Muszę otworzyć kłódkę.
Super. <laughs>
Och, to ekscytujące. Łamanie, doskonale, doskonale.
Hmm.
Nie trzeba wyjaśniać. Ja nikomu nie powiem, ale pomóc nie mogę.
Wszystkie wytrychy sprzedane. Jak to sprzedane? Gościu, nie wkurzaj mnie.
Wszystkie wytrychy sprzedane.
Mówiłeś, zdaje się, że masz wszystko poza narkotykami.
A, zabawna dziewczyna! Lubię cię.
Dobra, dobra.
Dobra, dobra, może mam coś dla ciebie?
No. <laughs> Czytam mu w myślach, wiecie.
Odnawiany, ale dobry jak nowy, nawet lepszy. Otworzy większość zamków z ostatnich piętnastu lat.
Dobra, dawaj mi ten wytrych, bo nie ma czasu.
Biorę.
Chińczyku, ile kosztuje?
Ile kosztuje?
Czekaj, czekaj. Może ja wyglądam jak nędzny starzec, którego można wykorzystać, ale to nie jest tanie.
Jedyny jaki mam.
Jedyny, jaki mam.
Oddam ci y, wszystko, co chcesz.
Ty dobra klientka, ale wytrych jest w Wenecji cenniejszy od pieniędzy.
Na pewno nie oddam ci w przyrodzie, zapomnij.
Mówisz, że coś masz, ale nie chcesz mi tego sprzedać? Wielkie dzięki.
Wielkie dzięki.
Chwila, lubię cię, masz jaja.
Lubię cię, masz jaja. Nie mam jaj, ja jestem kobietą, człowieku.
Chcę pomóc, może zrobimy handel?
Nie mam nic na wymianę. Mam tylko komórkę.
Cóż to za nowy stereotyp.
Nie chcę komórki, mam za dużo.
<laughs> No dobra.
Tanie, z Chin, najwyższa jakość.
Jak już mówiłem, w naturze na pewno nie oddam.
Więc co chcesz w zamian? Pomóż mi.
Komórka nieciekawa, ale klienci przewrażliwieni, przewrażliwieni. Chcą być niewidzialni. Gdybym mógł zrobić, żeby ich komórki były niewidzialne.
O! Posiadamy takie coś w telefonie.
Czyli chodzi ci o jakąś osłonę na komórki?
Tak, tak, coś takiego wiele dla mnie warte.
A widzicie, jak to Liv jest potrzebna nam tutaj do szczęścia.
Na pewno dość, żebym oddał ostatni wytrych.
Dobra, dawaj swój telefon, gdzie masz ten telefon? I dzwonimy do Liv.
Zoe, to ty? Masz już wytrych?
No, coś w tym rodzaju, ale nadal potrzeba mi twojej pomocy.
Jasne, kocie. Słucham.
Próbuję kupić wytrych od kupca, ale nie chcę za niego forsy, tylko programy.
Mam programy. Czego konkretnie żąda?
Pamiętasz tę osłonę, którą mi załatwiłaś? Coś takiego można przygotować dla innej komórki?
Coś podobnego, ale nie identycznego. Twojej nikomu innemu bym nie dała. Ale mam inną osłonę. Słabszą od twojej, ale i tak niezłą.
No dobra.
Właśnie ci ją wysyłam. Na pewno się z nim dogadasz, gdy to zobaczy. Niezły programik.
Okej.
Dostałam. Dzięki, Liv, jesteś świetna.
Masz rację, kocie. Powodzenia i do usłyszenia.
Dobra, y, mamy to, co chcieliśmy. I teraz może da-, damy ją Chińczykowi. Chińczykowi.
Ty już z powrotem? Masz coś na wymianę?
Masz coś na wymianę? Jasne, że mam.
Coś dobrego?
Ten program.
Mam to, czego chciałeś. To mały program na komórkę. Każdą komórkę. Ukrywa ją i utrudnia śledzenie jej przez podniebne oko.
Ciekawe. Trudno coś takiego znaleźć. Pokaż.
Pokazywałem, jak byłam mała, człowieku.
Przegram ci go.
Masz ten program, daj ten wytrych. I lecimy do hotelu Victory.
Bardzo ładnie, bardzo ładnie. Dobra rzecz. Skąd to masz? Nigdy czegoś takiego nie widział. Klienci się ucieszą.
Tajemnica służbowa, człowieku.
Dobrze. Dobijemy targu?
Tak,